Słuchajcie, część druga. Była moja najlubieńsza klacz, czyli... Oj, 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 Domino. Była moja najlubieńsza klacz, czyli ona, Shire. A teraz mój najlubieńszy ogier. No patrzcie, jaki jest piękny. Tą klacz po, pokażę Wam, z jakiej jest firmy. Jest to firma Schleich, więc naprawdę Schleich też odwaliliście bardzo dobrą robotę. A nie wiem, czy to nie jest Kledestal, bo ma takie kopyta, ale no dobra, już nie wnikajmy. To chyba był Schleich, bo tak pisał. Tutaj colectta. Odwaliliście chyba najlepszą robotę. Zobaczcie. Ten koń nie ma takich oczu na przykład jak ta Shire, chociaż jest piękna. Ale patrzcie, jakie ma oczy. Nie wiem, czy widać, kurde, rozmazuję. Ale on ma takie piękne oczy, że wygląda, jakby był nawet z Breyera, a nie z CollectTa. No naprawdę. Piękny. Jest to oczywiście, yy, jest to ogierek. I ja go nazwałam. No, on jest yy, ogier hanowerski. Yy, I mega mi się teraz podobają hanowerskie. Szczególnie ten. No i jest to odmiana siwy jabłkowity, bo ma takie jabłuszka właśnie. I nazywa się Tornado. No i ma cztery lata, więc jest młody. No, też ma odmiankę na pyszczku. Tu z tej strony jest akurat słodki, ale naprawdę piękny jest. Naprawdę jest piękny. Dobrze, więc teraz powróćmy do źrebaczków. No oczywiście. Źrebaczków. Czekajcie. Tu wam pokazuję moje źrebaczki, które no są piękne. No i też naprawdę mi się bardzo akurat podobają. No i słuchajcie, co pierwsze dostałam. Tutaj tak Wam pokażę. O, mogę Wam tak pokazać. Czekajcie, nie wiem, czy widać. Nie widać, tu widać. I najpierw dostałam tego właśnie. To jest, to nie jest ze Schleicha. Tutaj tak pokażę. To jest z Playmobila, ale też to zaliczyłam do takich ogólnie koników. Jest to taka pani z Playmobila, która może składać nogi i w ogóle wszystko ma takie badanie. Znaczy, jeszcze miała taką teczkę fajną, ale gdzieś mi się zgubiła. Tu mam źrebaczka, który jest naprawdę słodziutki. Taki normalny, może schylać głowę do jedzenia trawy, czy do picia mleka z butelki na przykład, tak, albo do picia mleka od mamy na przykład. Więc naprawdę jest bardzo słodziutki. Później mm, kupiłam, znaczy dostałam od rodziców zresztą, takiego fajnego jednorożca z truskawką. No i ogólnie dlatego nie miałam imienia, ale dlatego miałam, no to już jest mm, klacz raczej. Jest ona ze Schleicha. Ma taką ładną truskaweczkę, no to jest jednorożec, więc to nie jest bardziej koń, ale jest naprawdę mega ciekawa i ładna. Więc to jest klaczka, jednorożec i nazywa się Strawberry. Więc naprawdę jest mega ładna, mi się mega podoba. Czekajcie.
Proszę bardzo. Tu mamy takiego pięknego e, tego źrebaczka, który mi się najbardziej z wszystkich moich źrebaków podoba. Jest on firmy... Oj, chyba Schleich, ale nie. I słuchajcie, myślałam, że to jest Paint Horse, a to jest jednak Pinto. To jest jednak e, źrebak Pinto. Nie wiedziałam, ale zróbmy, że to będzie ten malo, e, ten Paint Horse, e, taki z ładną odmianką. E, więc no. Rzeczywiście to jest Pinto, nie wiedziałam. Muszę poszukać, jakie są dorosłe Pinto, żeby zrobić dorosłą wersję tego oto naszego e, małego źrebaczka. I jest to ogierek. No to widocznie Pinto, nie Paint Horse, ale mi bardziej na Paint Horse'a wyglądał. Ogierek Biszkopt, więc naprawdę bardzo fajnie. Według mnie powinno pod każdym pisać yy, tam koniem czy źrebakiem. No, jaki jest ras, nie? Tu akurat pisze Hans Verian Fall, Made in China. To chyba też jest Schleich, ale nie wiem dokładnie. Więc yy, no, jest to też, to jest hanowerski. Tam pisało, że to jest hanowerski oczywiście, oczywiście. I to jest akurat dziewczynka, już ją wzięłam jako dziewczynkę. Więc jest to klaczka hanowerska i nazywa się kasztanka, bo jest takiej odmiany kasztankowej takiej. Więc no koniki i w ogóle źrebaczki mamy już za sobą. Teraz coś innego, czyli na przykład nosorożce. Tak, to jest taka rodzinka nosorożców, na przykład ten i ten nie są ze Schleicha, ale ten akurat myślę, że jest. Może tutaj nastawię tak ładnie. Kurde, mi się przewraca, sorki za to. To jest mój pierwszy tower kolekcji, więc no, ma taki ogólnie ładny, zobaczmy. Tu niestety nie pisze nic, ale jest to samiec. Jest to samiec, ale ja udaję, że to jest samica, bo przecież to musi być samiec, tym bardziej taki umięśniony. Więc można sobie, no, ale mega ładny, mi się bardzo podoba. Naprawdę jest ładny i nawet słodki. Pokażmy teraz tego tatusia. To nie jest ze Schleicha, ale też jest nawet spoko, więc taki, tak wygląda. Pokażmy teraz maluchy. Jeden maluch jest taki bardzo malutki, jest już trochę ubrudzony, no bo wiecie, w ziemi, w ogóle mój brat się nimi bawił i w ogóle. No i jeszcze oczywiście taki słodziak. Też fajny. No i teraz oczywiście do rodzinki słoni przejdźmy. Za chwilkę będzie część druga, czy oj, część trzecia, sorki.